Ja zawsze marzyłam o Igrzyskach Olimpijskich. Ja oglądałam świętej pamięci Kamilę Skolimowską, Otylkę Jędrzejczak i marzyłam o tym, żeby być na podium Igrzysk Olimpijskich. I wiecie Państwo, kiedy już miałam to w garści, już było powiedziane, że jadę na te igrzyska, w pewnym momencie nie chciałam tam jechać. Ja nie wiedziałam, co z sobą zrobić, bo jechałam na Puchar Świata i nie chciałam tej rywalizacji, którą kochałam. Myślałam, czy to, co robię, ma sens, a nie co zrobić, żeby wygrać z przeciwniczkami i mieć radość na podium. Pływałam też w osadzie, czyli miałam odpowiedzialność za resztę załogi, dwadzieścia pięć procent, bo to była czwórka. I to było dla mnie bardzo trudne. I ja się zdiagnozowałam, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale patrząc na efekt, myślę, że dobrze. Poprzez internet, przyznam się szczerze. Pierwsze co, dziękuję wam wszystkim tutaj, bo ja szukałam ludzi, którzy dali już świadectwo. I to było dla mnie takie bardzo kojące, że nie jestem w tym sama. Wpisałam do wujka Google, Google'a bezsenność. Okazało się, że zrobiłam test Becka, okazało się, że mam e, depresję. Umówiłam się online do psychiatry, będąc na zgrupowaniu w Centralnym, Przygotowa- e, Centralnym Ośrodku Przygotowań Olimpijskich. I bałam się, bo my sportowcy podobno jesteśmy ze skały i bałam się, że ktoś usłyszy, bo ściany były jak z dykty, że rozmawiam z psychiatrą, który dał mi diagnozę. I wiecie co? Dla mnie największym wstydem było to przyznać się przed samą sobą, bo ja od małego walczyłam o te igrzyska i zawsze musiałam dawać radę sama i w pewnym momencie sama nie dałam rady. I pamiętam, jak wzięłam pierwszą tabletkę i jechałam do apteki, to ręce mi się trzęsły, bo ja miałam świadomość, że ja nie, no nie mam na wszystko wpływu, bo trenuję, mam wpływ na swoją formę. Oczywiście są jakieś zdarzenia losowe, ale wiem, że jak będę systematyczna, jest szansa, że uda mi się zrealizować cel. To było dla mnie bardzo trudne. Udało mi się zrobić y, z koleżankami oczywiście srebrny medal Igrzysk Olimpijskich. Nie wiem, jak do tego doszło. Szczerze powiem, pokazuje mi to, jak bardzo silni jako ludzie jesteśmy. I jeżeli właśnie damy sobie pomóc, jeżeli nie będziemy się wstydzić, to jesteśmy w stanie robić wielkie rzeczy. Bałam się bardzo przyznać do tego, że jako sportowiec chorowałam na depresję, bo wiecie co, nieraz w komentarzach słyszałam, że jest moda na mówienie o depresji yy, i, i że to jest takie, że teraz ludzie mówią, bo to jest takie trendy, ale zdałam sobie sprawę, że jeżeli mi świadectwa tutaj osób siedzących pomogły, to ja kupuję modę, która jest autentyczna, realistyczna i pomaga. I naprawdę taka moda jest bardzo ważna. I przyznałam się do tej depresji, tylko jeszcze jedną sytuację chciałam powiedzieć, bo tutaj była mowa o dzieciach. Napisała do mnie zawodniczka z mojej dyscypliny, czyli z wioślarstwa i powiedziała: proszę pani, dziękuję, bo ja mam tak samo. Ja idę na trening, bo on mi pomaga, bo ja nie czuję nic, tylko kiedy jestem na treningu, a dziewczyna mi napisała, mając trzynaście lat, że trenuje trzy razy dziennie, to ja wtedy coś czuję, bo doprowadzam się do takiego stanu zmęczenia, że wtedy coś czuję.
I ja, mając depresję, miałam trzydzieści jeden lat, a to napisała mi dziewczynka, która ma trzynaście lat, że ma tak samo jak ja, sportowczyni, która może też zdobędzie medal na igrzyskach. Więc to też pokazuje, jak ważny jest to temat. I dziękuję tutaj ministerstwu, że będzie to bardzo ważny temat, bo nie ukrywam, że pisali do mnie sportowcy z prośbą o polecenia i też sportowcy, którzy startowali na igrzyskach w Paryżu, prosili o polecenie psychiatry, który mi pomagał, więc to pokazuje, że w różnych grupach społecznych jest ten problem. I ja, Aniu, dziękuję, że jestem ambasadorką, bo też wiem, że wciągnęłam trochę to w kolejnych sportowców, między innymi Justynę Święty-Ersetic, która też przyznała się do depresji po rozmowie ze mną, więc nie wiem, czy państwo się z tym zderzyli, ale jeżeli jest moda na mówienie o prawdzie i autentyczność, to i ja tą modę po prostu kupuję.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo, Aniu, i jestem wzruszona tym, że mogę tu być.